Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. W ostatnim czasie Tesla zaprezentowała najnowsze samochody, można powiedzieć samojeżdżące, a precyzyjniej mówiąc autonomiczne. Na tym etapie możemy powiedzieć, że przyszłość stała się rzeczywistością. A ci, co nie wierzyli, uwierzyli, jak zobaczyli. Można powiedzieć, że zarysy tej technologii, pierwsze kroczki pojawiały się już dużo wcześniej w różnych produkcjach, gdzie Tesla od samego początku wyraźnie wiodła prym. Tesla Robotaxi, bo o niej tu mowa, będzie wozić ludzi do celu bez jakiegokolwiek zaangażowania w jazdę. Podczas jazdy będziemy mogli na przykład oglądać sobie filmy, bądź też pracować. Tak przynajmniej deklaruje Tesla. Choć przypominając sobie niektóre wybryki autopilota z innych modelów tej marki, sugerowałbym mieć przynajmniej jedno oko skierowane na drogę. Drugie natomiast może sobie swobodnie wypoczywać. Na tej samej premierze Tesla zaprezentowała także busa, w zasadzie autobus, który miałby przewieźć nawet 20 osób, tak samo bez potrzeby pana kierowcy. Autobusy te najpewniej poruszałyby się zgodnie z wyznaczoną na mapie trasą, odbierając oraz dostarczając swoich pasażerów do określonych przystanków. Choć finalnie uważam, że to, co widzimy, było nieuniknione, a rozwój tej technologii postępował od dłuższego czasu i wszystko zmierzało do tego momentu, w którym takie pojazdy po prostu będą stawać się coraz większą codziennością, uważam, że może minąć naprawdę sporo czasu, zanim zobaczymy faktycznie dobrze działający tego typu samochód. Jak wiemy bowiem nawet na przykładzie tej oto firmy, ostatnie autopiloty, które były stosowane w ich pojazdach, nie cieszyły się jakimś szczególnym zaufaniem. Uważam, że w tego typu pojazdach będzie podobnie. Może dojść do sytuacji, w której po prostu bardzo wiele błędów czy różnych sytuacji, które nie były przewidziane, będzie następywać w miarę użytkowania tych pojazdów. Może się nawet okazać, że będzie konieczna ich pilna aktualizacja bądź wykluczenie z ruchu. Oczywiście wiem, że przedstawione produkty możemy traktować, a raczej powinniśmy, jako prototyp tego typu pojazdów. Natomiast uważam, że tak naprawdę nie jesteśmy w stanie na tym etapie przewidzieć, jak faktycznie taki produkt sprawdzi się po wprowadzeniu go na rynek. A stawka w tych okolicznościach jest naprawdę wysoka, bowiem mówimy o ludzkim zdrowiu lub życiu. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.